Cześć! Chciałem dzisiaj pomówić o trenbolonie, ale nie tylko. Natomiast wspomniałem o trenbolonie, dlatego że wydaje mi się, że jest to najlepszy środek przedstawiający sposób myślenia ludzi, który jest błędny i właśnie chciałbym to wyjaśnić w tym filmiku. A więc chodzi mi o taki sposób myślenia, że trenbolon to jest środek, który poprawia jakość naszego umięśnienia, tak? Twardość tego mięśnia, gęstość, pękatość, użylenie, ładnie to się mówi, waskularyzacja, tak? I oczywiście ja się z tym wszystkim zgadzam. Natomiast błędem jest myślenie ludzi, że to się dzieje trwale, że my wrzucimy sobie trenbolon na redukcji, załóżmy dwa ostatnie miesiące redukcji, a może i cała redukcja, nieważne. I to, że ten trenbolon będzie uczestniczył w tej redukcji, my sobie dopalimy tą tkankę tłuszczową do takiego poziomu, jaki nas interesuje, skończymy redukcję na tym trenbolonie i na przykład w winstrolu, tak, spowoduje, że ta jakość tego umięśnienia, z jaką skończyliśmy tą redukcję, będzie trwale utrzymana. Że to będzie inna redukcja i inne mięso odsłonięte niż to, co byśmy na przykład zrobili z udziałem samego testosteronu i powiedzmy dowolnego losowego drugiego środka. I to jest błędne myślenie, ale jeszcze bardziej tutaj mm, uwidocznię Wam to, co chcę Wam przekazać na przykładzie budowania masy mięśniowej, bo często ludzie też mówią o tak zwanym czystym budowaniu mięsa, czyste mięso, jakościowe mięso, o, tak bym powiedział, i dodają sobie ten trenbolon na masie albo jakieś tam inne tak zwane suche środki. No właśnie, żeby się nie ulewać, żeby to, żeby mieć lepszą formę, tak? I teraz, czy to będzie ograniczało mm, gromadzenie tkanki tłuszczowej? No nie. Czy ten mięsień będzie miał trochę lepszą jakość w trakcie okresu stosowania tego środka? No oczywiście będzie miał, ale czy jeśli my odstawimy ten środek, załóżmy w ośmym, w ósmym, przepraszam, tygodniu masy, to taka, ta jakość tego mięsa będzie ciągle taka sama? No nie, nie. Ten efekt, który daje trenbolon, daje na przykład też winstrol, to jest też taki środek bardzo popularny u, u kulturystów przed zawodami, słowo klucz zawodami właśnie, do czego zaraz dojdę. To są takie środki, które Poprawiają tą jakość naszego umięśnienia, ale w danym momencie. W danym momencie, w danym okresie, kiedy je stosujemy. Ale jeśli my odstawimy, to nie wiem, z tygodnia na tydzień, czy tam po dwóch tygodniach, w zależności też jaki tam estr trenbolonu, ale załóżmy, że mówimy o acetacie, to po tygodniu, dwóch po prostu nasza sylwetka już będzie wyglądać, że tak powiem, netto tak, jak powinna. Będziemy widzieć to, ile naprawdę zbudowaliśmy, tak? I okej, skoro te środki mm, powiedzmy zmieniają ten nasz wygląd w, tylko w danym momencie, a, w, w momencie, kiedy je stosujemy, tak, w tym okresie, to po co je w ogóle używać? No oczywiście one mają swoje zastosowanie, tak? Winstrol, środek, który powoduje mm, taką charakterystyczną, cienką skórę też u zawodnika. No to jest taki typowy środek przed zawodami. Właśnie po to, aby na zawodach kulturysta wyglądał sucho, tak? Ta jakość umięśnienia była na najwyższym poziomie. Bardzo rzadko spotyka się zawodników, którzy poza okresem startowym używają ten Winstrol. Więc używanie go gdzieś tam w redukcji dla samego siebie bądź w okresie budowania masy mięśniowej, aby uzyskać trwale inną jakość muskulatury, nie ma sensu. A co w przypadku trenbolonu? No tutaj temat jest trochę bardziej złożony, bo on e, może gdzieś tam namacalnie pomóc e, spalać tkankę tłuszczową, czy utrzymać większą ilość masy mięśniowej, bo jest bardzo dobrym antykatabolikiem. Natomiast też głównie jest stosowany przez zawodników w okresie przedstartowym i zazwyczaj, jeśli już jest stosowany w okresie przedstartowym, to po to, aby poprawić tą formę, tą jakość na scenie, na zawodach. Nawet jeśli jest tam odstawiany a, tydzień wcześniej, tak, bo ktoś robi limit wagowy, to też ma jakiś tam impact na tą jakość muskulatury e, na scenie. No ale właśnie, ludzie lubią ten trenbolon, zakochują się w nim, nawet bym rzekł, i próbują na nim budować masę mięśniową. E, oczywiście on będzie <laughs> bardzo dobrym anabolikiem, będzie powodował, jak większość sterydów, środowisko odpowiednie do budowania, ale czy ta cena tych skutków przeróżnych, ubocznych, o których teraz bym się nie chciał tutaj skupiać, ale myślę, że większość was, z Was wie, co może powodować trenbolon, czy to jest warta tego, aby przez chwilę, w momencie stosowania go, mieć te mięso bardziej nabite, suche i tam co jeszcze można określić na to? Moim zdaniem nie. A wam pozost- was pozostawiam z waszym własnym zdaniem, własną odpowiedzią. Odpowiedzcie sobie sami, co uważacie.
Ech, jeśli podobał Wam się ten filmik i chcielibyście więcej takich, że tak powiem, rozkmin, e, no to napiszcie w komentarzu. No i co? Proszę o subskrybowanie, lajkowanie, komentowanie. Pozdrawiam Was. Cześć.